Nie znoszę brzydkich zapachów, ale teraz nareszcie jest Oust. Naprawdę działa. Oust to koniec brzydkich zapachów. Jest niesamowity.
Gdybyś mogła zobaczyć brzydkie zapachy, zauważyłabyś, że niektóre odświeżacze tylko je maskują. Oust usuwa brzydkie zapachy, by twój dom pachniał tak czysto i świeżo.
Od razu lepiej.
Oust. Koniec brzydkich zapachów. Uciążliwe zapachy? Oust Electric usunie je na dobre, bo działa przez cały czas. Nowość. Oust Electric.
Believe me, you only make beautiful music if you know how to play in an orchestra.
Check it out.
Este samba que é misto de maracatu. Samba de preto velho, samba de preto.
Heated like a sauna, penetrating through your body armor. Rhythmically we massage ya with hip hop mixed up with samba. With samba.
Antonio!
Fa caldo.
Antonio.
Fa caldo.
Mrożona herbata Nestea to połączenie tego, co najlepsze w herbacie i w owocach. Po prostu poczujesz się dobrze.
Antonio! Fa freddo!
Nestea. Naturalnie nic do dodania.
Nowy Opel Astra. Nowa zasada dynamiki. Już za 25 tysięcy złotych.
Naturalna subtelność herbaty, świeży aromat owoców i brak konserwantów. Po prostu czujesz się dobrze. Nestea. Naturalnie nic do dodania.
Urządzasz ogród? Zajrzyj do Praktikera. Znajdziesz tam wiele praktycznych rozwiązań dla Twojego ogrodu. Teraz łatwo zrobisz to, co zaplanowałeś. Praktiker da radę.
Nowy Winterfresh. Mroźnie świeże miętusy, dzięki którym możecie być jeszcze bliżej.
Ostrożnie, mrożące miętusy.
Atmosfery mistrzostw nie da się z niczym porównać. Wiem, bo sam tam byłem. Teraz, dzięki serwisom multimedialnym Ery, czuję, jakbym znów tam był. Ty też tak możesz. Kup jedyną mistrzowską ofertę, a dostaniesz informacje z mundialu FIFA, unikalną koszulkę i codzienną szansę wylosowania biletu na Mistrzostwa Świata. Pojedźmy tam razem. Taka oferta, tylko w Erze.
Oficjalny operator komórkowy. Era.
Nowe osiągnięcia techniki. Nowy członek rodziny. Życie zaskakuje. Miej coś w zanadrzu. Trzyletnie obligacje skarbowe to wysokie odsetki, których nie tracisz, jeśli wycofasz się wcześniej. Sprzedaż tylko w PKO Banku Polskim.
Rzuć wszystko! Wysyłaj SMS-em kody spod nakrętek Pepsi i co godzinę wygraj komórkę Samsunga. Prześlij najwięcej kodów, a polecisz z Edim Smolarkiem do Brazylii na Maracanę, największy stadion świata.
I tak, 13 milionów razy. Kup dowolnego Biga lub Algidę śmietankową. Chuchnij na szczęście i sprawdź patyk. Do wygrania 13 milionów Big Milków. A szczęście sprzyja lodożercom. Znów możesz wygrać!
Nie będę mówić o unikalnej formule tego kremu, o jego wyjątkowych właściwościach, o stymulacji skóry do naturalnej regeneracji, o wypychaniu zmarszczek od wewnątrz. Nie będę przedstawiać skomplikowanych wykresów, opinii naukowców. Powiem tylko jedno. To działa. Soraya, jak pięknie dziś wyglądasz.
Plusz magnez i multiwitamina to połączenie optymalnej dawki magnezu z dzienną dawką witamin, dzięki której odzyskasz pełną formę. Nowe dwuwarstwowe plusz magnez i multiwitamina z systemem Fusion. Pełna forma w jednej tabletce.
Czas na Gazetę Wyborczą. Uwaga maturzysto, dziś pisałeś egzamin z WOS-u, a jutro drukujemy ten test wraz z rozwiązaniami. Sprawdź, czy zdałeś już jutro w Gazecie Wyborczej. Partnerem akcji jest Rexona.
Zakupy z rabatem w 1000 sklepów z kartą Maxima Plus. Żeby ją dostać, wystarczy zarabiać 500 zł.
A, to oni dają 50 zł.
50 zł?
Podręczna pożyczka, karta Maxima Plus. Na nieprzewidziany wydatek.
Przeżyję.
Kupię nową, lepszą.
Karta za darmo, a 50 zł w prezencie. Lukas Bank. Tak powinno być w każdym banku.
Uwaga, uwaga! W mieście ślimoza. Energia uszła. Dzieciaki ślimaczą się bardziej i bardziej.
Trzeba działać! Ruchy, panowie!
Banana boom, prosto w japę, ślimakowi na tę gapę, gapę, gapę. Kilo, żula, żula, kilo, żeby słabo już nie było, żeby słabo już nie było.
Bysio banana boom. By się chciało, by się działo.
Oto chwila prawdziwej przyjemności. Pyszna wedlowska czekolada rozpływa się ze szczęścia, a u jej boku kroczy aksamitny krem tofi. Niech nam żyje słodka para.
No. No.
No! No!
No.
No.
Cześć, kochanie.
Cześć.
Gdzie byłeś?
Biegałem.
Tomek, ale ta koszulka jest sucha i nawet nie pachnie.
Nowy dezodorant Power Rush Gillette Series pomoże Ci zachować suchą skórę i świeżość przez cały dzień. Bo zwalcza bakterie, zanim pojawi się pot i nieprzyjemny zapach. Dezodoranty Gillette Series. Najlepsze dla mężczyzny.
Potrzebujesz szybko pieniędzy? Pożyczkę od ręki w banku BPH otrzymasz bez ukrytych opłat. I właśnie dlatego rata jest taka niska. Tylko 89 zł miesięcznie przy pożyczce 3000. Zapraszamy do oddziałów i partnerów banku BPH.
I love RMF FM. Najlepsza muzyka.
Wielka kolekcja sławnych malarzy, kolekcja albumów klasyków sztuki, duży wymiar, doskonałe reprodukcje, kredowy papier. Każdy tom z filmem ukazującym tajemnice warsztatu mistrzów pędzla. Co 2 tygodnie wielka kolekcja sławnych malarzy. Pierwszy album Leonardo da Vinci wraz z filmem Malować jak Leonardo i sławnym serialem biograficznym Da Vinci Życie geniusza. Tylko 9,95.
Najbardziej oczekiwany film roku. Opowieści z Narnii. Już na Disney DVD.
Kochanie, ile my właściwie mamy dzieci?
Nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że już cały słoik.
Aha, to może postaramy się o następny.
Kawa rozpuszczalna Jacobs Kronung. Z najlepszych ziaren kawy Jacobs.
Świetny jest ten dział analiz, który pokazuje rzeczywiście krótkie teksty świetnych ludzi.
Mnie się z kolei bardzo podoba liczba zachodnich komentatorów.
Także bardzo zachęcam.
Dziennik Polska, Europa, Świat. Ciekawy, inteligentny, opiniotwórczy.
To jest reklama o niczym. Naprawdę o niczym. Bo teraz naprawdę nic nie płacisz w Simplusie za rozmowy nawet do 30 dni. Wystarczy doładować konto. A telefon Nokia 6030 z zestawem słuchawkowym to jest na...
Co zrobisz, jeśli zrządzeniem losu odmieni się dzisiaj całe twoje życie? Jesteś na to gotowa? Nie chcesz chyba, aby poczuł, że jesteś spocona. Używaj Rexony codziennie, bo nigdy nic nie wiadomo. Rexona. Niezawodna ochrona.
Wyszedł ja se łąskę kosić, słonko świeciło, przyszło ku mnie ze dzwoneczkiem, dziewczę jak miło. Matuszeczki, pójdź ku mnie łosi dom, i piwa ze dzwoneczka, moją cieką.
Tik-tak, na spotkanie ze świeżością.
Poszukiwał w życiu sensu. Nieoczekiwanie znalazł go tutaj.
Witam w klubie walki. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, musisz walczyć.
Poznał kogoś, kto stał się jego przewodnikiem.
Uosabiam wszystko, co chciałbyś mieć.
Teraz musi tylko odkryć prawdę o sobie.
Jesteś roztańczonym pyłem tego świata.
Brad Pitt i Edward Norton. Podziemny krąg. Jutro o 20:50.
Na film z charakterem zaprasza Tatra.
Ten facet miał tylko jedno marzenie.
Boże, za taką dziewczynę oddałbym wszystko. Mogę dać ci wszystko, czego pragniesz. Jestem diabłem.
Był gotów poświęcić duszę dla kobiety. Jednak pomoc diabła to nie to samo, co wrodzony czar i wdzięk. I on szybko się o tym przekona.
Dosyć. Zrywam umowę. Do zobaczenia w piekle.
Piekielna komedia. Zakręcony w środę o 20:45. Pragnęły odmienić swoje życie, znowu poczuć się atrakcyjne, kobiece.
Byłam gruba, okropna, zarośnięta.
Jednak nawet one były zaskoczone metamorfozą, którą przeszły.
Gdybym się nie znała, to bym powiedziała, że to jest starsza, zapracowana kobieta. Uważam, że moja zmiana naprawdę jest bardzo duża.
Obserwuj Narodziny Piękna. Zobacz, jak bardzo zmienią się uczestniczki programu tym razem.
On jest mały i wąski. Mój? Taka chwila niepewności, ale jest fajnie. Udało się chyba.
Chcę być piękna w czwartek o 20:15. Tylko w Polsacie. Śnił o karierze sportowej, jednak jego życie potoczyło się inaczej.
Są w życiu ważniejsze sprawy niż baseball. Im szybciej to zrozumiesz, tym lepiej.
Po latach los dał mu szansę, by sen stał się rzeczywistością.
Wszystko zaczyna się tutaj. Jeśli nie macie marzeń, nic nie macie.
Prawdziwa historia człowieka, który nigdy nie zrezygnował z marzeń. Debiutant w piątek o 25:00.
No. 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 No.
No.
Rodzinna, komfortowa Astra Classic 2 już od 38 950 zł. To wbrew logice.
Mówię ci, żebyś ty ją widział już na sam widok mi normalnie. Ale aż ona mówi, żebyśmy do mnie poszli, wiesz, stary, nie uwierzysz, normalnie już w windzie zaczęła mi. No, poważnie. A w domu to wiesz, ona zaraz tam przy stole. To niesamowite, aż mi te nowe wiertła pospadały.
No coś ty, masz nowe wiertła?
No, i wiertarkę. Udarową.
Wiemy, co was kręci. Wielki wybór produktów, kompleksowe doradztwo techniczne, fachowa obsługa i ceny, których nikomu nie pozwolimy pobić. Castorama. Kochamy to robić.
Brawo, brawo! Brawa dla niego! Zdecydował się wyjść z pracy przed swoim szefem. I dla tej dziewczyny, dla weterynarii rzuciła prawo. Oklaski dla śmiałka, który rzucił wszystko i otworzył bar na plaży. Wstańmy i bijmy brawo dla chłopaka, który wie, co naprawdę jest w życiu ważne. Gromkie brawa i owacje na stojąco dla nich. Oni wybrali smak swojego życia.
Coca-Cola Light.
Odkryj tajemnicę. Złam kod. Szukaj prawdy. Najbardziej oczekiwany film roku. Kod Da Vinci. W kinach.
Pierwsza bramka dla Polski! Jeden celny strzał! I kto by pomyślał, że to wystarczy, by wygrać piłkę Tissota, a nawet Passata!
Zgadnij, kto będzie pierwszy. Castrol Magnatec. I ciesz się wygraną.
Tak. Co chcesz robić, gdy dorośniesz?
Być w dobrej formie, by przeżyć dużo przygód i wiele radosnych chwil.
To powinnaś regularnie zażywać kąpieli w kulturach Profilactis 3, jak wszystkie zdrowe owoce. To wzmocni twoją odporność i będzie cię chronić.
Nowa Jogobella El Casei. Ekstra owocowa i z cennymi kulturami Profilactis 3.
Miam! Ekstra owocowa.
I wzmacnia odporność.
Nowa Jogobella El Casei. Zasmakuj tej różnicy.
Futbol to moja pasja. Całe moje życie. Zawsze gram z myślą o Polsce. Dla moich kibiców warto grać na najwyższym poziomie. Wyobraź sobie piękne gole w najwyższej jakości obrazu i dźwięku.
Przeżyj niepowtarzalne emocje z nowymi telewizorami LCD Samsung z obrazem w technologii HD Ready i wyjątkowym designem w trzech kolorach. Nie trudno to sobie wyobrazić.
Obróbka walca. Dębowe mocne. Fach w ręku.
Gulaszowa.
Nowość. Gulaszowa. Knorr gorący kubek. Tego mi trzeba. To jest reklama o niczym. Naprawdę o niczym. Bo teraz naprawdę nic nie płacisz w Simplusie za rozmowy nawet do 30 dni. Wystarczy doładować konto. A telefon Nokia 6030 z zestawem słuchawkowym to jest naprawdę coś.
Sen nie musi być walką z niewygodnym łóżkiem. Materace IKEA Sultan. 25 lat gwarancji, komfort i ceny, jakich nigdzie nie znajdziesz. Teraz kupując łóżko z materacem możesz dostać pościel.
Nie ma się co zastanawiać. Nasza pożyczka Błysk Gotówka jest tania. W ogóle bezproblemowa. Wszystko będzie dobrze. Tu pan tylko podpisze i...
Potrzebujesz szybko pieniędzy? Nie pozwól, by ktoś zarabiał za twoimi plecami. Pożyczkę od ręki w banku BPH otrzymasz bez ukrytych opłat. I dlatego...
A to małe tutaj, to co to jest?
To małe? Raty. I dlatego raty w banku BPH są takie niskie. Tylko 89 zł miesięcznie przy pożyczce 3000. Zadzwoń i sprawdź. Zapraszamy do oddziałów i partnerów banku BPH.
Dziś premiery nadszedł czas. Na szczęście główną rolę tu odgrywa Maxwell House. Our House. Kawy najbogatszy smak. Our House. To jest to, co zbliża nas. Gdy kurtyna w górze już. Wystarczy kawy łyk, zachwytu aż brakuje słów. Our House. Dobry do ostatniej kropli. Our House. Maxwell House.
Wielka kolekcja sławnych malarzy, kolekcja albumów klasyków sztuki, duży wymiar, doskonałe reprodukcje, kredowy papier. Każdy tom z filmem ukazującym tajemnice warsztatu mistrzów pędzla. Co 2 tygodnie wielka kolekcja sławnych malarzy. Pierwszy album Leonardo da Vinci wraz z filmem Malować jak Leonardo i sławnym serialem biograficznym Da Vinci Życie geniusza. Tylko 9,95.
Nie ograniczaj się do minimum. Lecąc z Central Wings najtaniej przewieziesz to, czego potrzebujesz i to, co lubisz. A bilety dla dzieci 20% taniej. Central Wings. Lataj bez ograniczeń.
Jedzą, piją.
Stop, powtarzamy!
Wątroba nie wytrzymałaby tego bez Silicaps 100.
Silicaps 100. Na ratunek wątrobie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapol. Esencja natury.
Atmosfery mistrzostw nie da się z niczym porównać. Wiem, bo sam tam byłem. Teraz, dzięki serwisom multimedialnym Ery, czuję, jakbym znów tam był. Ty też tak możesz. Kup jedyną mistrzowską ofertę, a dostaniesz informacje z mundialu FIFA, unikalną koszulkę i codzienną szansę wylosowania biletu na Mistrzostwa Świata. Pojedźmy tam razem. Taka oferta, tylko w Erze.
Oficjalny operator komórkowy. Era.
Świetny jest ten dział analiz, który pokazuje rzeczywiście krótkie teksty świetnych ludzi.
Mnie się z kolei bardzo podoba liczba zachodnich komentatorów.
Także bardzo zachęcam.
Dziennik Polska, Europa, Świat. Ciekawy, inteligentny, opiniotwórczy.
Johnny Depp, Orlando Bloom i Keira Knightley powrócą w filmie Piraci z Karaibów Skrzynia Umarlaka. Wkrótce w kinach.
I tak, 13 milionów razy. Kup dowolnego biga lub algidę śmietankową. Chuchnij na szczęście i sprawdź patyk. Do wygrania 13 milionów Big Milków. A szczęście sprzyja lodożercom. Znów możesz wygrać!
Kup Tyskie i wyjedź z reprezentacją. Codziennie do wygrania jeden wyjazd oraz ponad 500 innych nagród. Tyskie. Nasze najlepsze.
Zielona i ostra.
Pikante. Sałatka pikante. 5 sałat, ostro panierowany kurczak, pestki dyni, ser i jogurtowy sos chili. Do tego sok i deser jogurtowy w zestawie. Świeża sałatka pikante. Zielona i na ostro.
Jest pysznie w KFC. Tylko w pełni nawilżona skóra może być piękna. Krem to nie wszystko. Nawilża głównie powierzchnię skóry. Capivit Hydrocontrol działa od wewnątrz. Jego cząsteczki docierają tam, gdzie nie dociera krem i nawilżają głębokie warstwy skóry. Capivit Hydrocontrol. W pełni nawilżona skóra. Po raz pierwszy taką siebie lubię. Capivit. Wewnętrzne źródło piękna.
Ekstremalnie wytrzymałe wiązania molekularne oleju Elf Excellium gwarantują stałą ochronę silnika przez cały czas pracy. Elf Excellium chroni i służy.
Przedstawione sytuacje nie zdarzyły się naprawdę. Nie próbuj ich naśladować.
O! Ja Sprite, ty pragnienie! Co? To teraz będzie? Po mojemu będzie!
Pragnienie nie ma szans. Sprite.
Zobacz kolekcję płytek Tubądzin. Zamów katalog. Tubądzin. Ceramika pięknego wnętrza.
Poszukiwał w życiu sensu. Nieoczekiwanie znalazł go tutaj.
Witam w klubie walki. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, musisz walczyć.
Poznał kogoś, kto stał się jego przewodnikiem.
Uosabiam wszystko, co chciałbyś mieć.
Teraz musi tylko odkryć prawdę o sobie.
Jesteś roztańczonym pyłem tego świata.
Brad Pitt i Edward Norton. Podziemny krąg. Jutro o 20:50. Śnił o karierze sportowej, jednak jego życie potoczyło się inaczej.
Są w życiu ważniejsze sprawy niż baseball. Im szybciej to zrozumiesz, tym lepiej.
Po latach los dał mu szansę, by sen stał się rzeczywistością.
Wszystko zaczyna się tutaj. Jeśli nie macie marzeń, nic nie macie.
Prawdziwa historia człowieka, który nigdy nie zrezygnował z marzeń. Debiutant w piątek o 25:00.
Chyba nie zna pan psychiki nastolatek.
O ty świnio!
Ja nie mam do ciebie pretensji o to, że spotykasz się z kobietami.
Zostaw mnie! Zostaw ją!
Darek jest bardzo zapracowany.
To prawda.
Ciekawe, czy jest żonaty.
Jak było?
Czy ty nie jesteś za młoda na małżeństwo?
Podaj mi ręcznik, co?
Daj mi do niej telefon.
Zwariowałaś.
Kochaj mnie, kochaj. Nowe odcinki w soboty o 17:45.
Witam w Grasz czy nie grasz wyścig, specjalnym konkursie dla telewidzów. W jednej z tych 9 walizek ukrytych jest 10 tysięcy złotych dla tego z widzów, który w najkrótszym czasie wskaże numer walizki z nagrodą. Przeżyjcie te emocje, wyślijcie SMS o treści gram pod numer 72 303. Jeśli w najkrótszym czasie odgadniecie, w której z walizek znajduje się 10 tysięcy złotych, te pieniądze będą wasze. Każda gra jest niepowtarzalna, a wynik, jaki uzyskacie, możecie poprawiać. Grajcie do chwili, gdy uznacie, że czas, w jakim odkryliście walizkę z wygraną, jest nie do pobicia. Wyniki poznacie w najbliższą sobotę o 19:30 w kolejnym Grasz czy nie grasz.
Już 12 maja Wikingowie napadną na nasze kina. Asterix i Wikingowie. Nieokrzesani.
Myślicie, że jak baba, to tylko do garu!
I nieprzeciętnie inteligentni.
Powiedzmy, że to jesteś ty.
To kamień. A w wiosce Asterixa i Obelixa impreza trwa na dobre.
A wy tu czego?
My w sprawie tego porwanego, co go porwaliście.
Cześć, Tereska. Asterix i Wikingowie. W tym roku Dzień Dziecka już 12 maja.